Jeżeli już tu jesteś, zostaw po sobie jakiś ślad. Dziękuję.
The Russians have suffered greatly. Now they fight with a vengeance. Word is the info I'm looking for is close by, but I'll have to fight through hell to get it. The Russians are planning an attack today. I'll be with them. I have orders to recover and send Virus House info back to the OSS. This man is guarding it closely. The Russians want it too. I've been ordered to destroy the intel after transmission. HQ wants to keep it out of Russian hands. Feels like we're at a turning point.
Today, comrades, our goal is not only victory. Our goal is vengeance. For the people, for Stalin, and for Russia! Attack!
Cześć, z tej strony Typowy Gracz po 30, oto kolejny materiał z cyklu Przypomnijmy sobie o Medal of Honor Wojna w Europie w wersji na Xboxa 360.
But German patrols are breaking through our line!
A więc mamy drugi etap podczas wojny na froncie wschodnim. Zbliżamy się do kurhanu Mamaja. Nie wiem, czy pamiętacie i właśnie w tym momencie przy okazji wyświetla wam się link do odcinka z Call of Duty Finest Hour, gdzie mieliśmy także możliwość ogrywania takiego etapu właśnie o kurhan Mamaja. A czym był kurhan Mamaja? Był to jeden z najwyższych punktów w Stalingradzie, z którego obie strony mogły doskonale prowadzić ogień i widzieć wszelkie ruchy przeciwnika. Dlatego o ten kurhan wielokrotnie toczyły się walki i przechodził z rąk do rąk. Ojeny, co tu się dzieje? Słuchajcie, mamy czołg przed sobą. Uła, słuchajcie, Mosin, karabin powtarzalny konstrukcji radzieckiej, jak najbardziej znany nam graczom, którzy grali w Call of Duty i ogrywali pierwszą część, gdzie podczas etapu, o rany, ktoś tutaj chyba za mną jest, gdzie podczas etapu o Plac Czerwony mieliśmy możliwość właśnie zapoznania się z tym karabinem. No niesamowite, słuchajcie, imersja jak najbardziej jest tutaj w bardzo dobrej kondycji i bardzo dobrze się gra. No nie powiem, ale muzyka też robi tutaj kolosalne wrażenie.
Jednakże wiedząc doskonale, że grało się w Call of Duty, no to jednak troszeczkę ta euforia może tutaj opaść. Ale co jak co, dziwię się, że twórcy nie pokusili się o to, żeby wydać właśnie ten tytuł w takiej powiedzmy poprawionej, lepszej wersji graficznie i w ogóle na pecety. Chociaż z drugiej strony w tamtym czasie wiele osób z nas już miało dosyć tych wszystkich gier o tematyce II wojny światowej. No a co zrobiło Call of Duty 4 Modern Warfare, no to było już wtedy niepodrabialne, to było naprawdę, to był majstersztyk, można powiedzieć. No rany, słuchajcie, co tu się dzieje. Oczywiście nie znajdujemy się w centrum miasta Stalingrad. Powiedzmy, że nawet ciężko mi to nazwać, że to jest Stalingrad. Jak dla mnie to tutaj gdzieś jesteśmy na jego obrzeżach Bazuka. No tak, już w poprzednim materiale coś na ten temat mówiłem. No więc zobaczymy, co tutaj twórcy nam zaprezentują. Zobaczcie, że tam gdzieś po prawej stronie widać jakieś wzgórze, jakieś ruiny czegoś. Zobaczymy, gdzie się udamy. No chciałbym ten etap przejść, że tak powiem, wyjść z niego ze złotym medalem. A dlaczego? Myślę, że dla własnej satysfakcji. Zauważyłem jedną rzecz, że trzeba wejść w odpowiednie gdzieś miejsca, dojść do pewnej lokacji, żeby się te dodatkowe misje, ukryte misje, te oznaczone niebieską strzałką odblokowały. Dlatego też warto eksplorować. Słuchajcie, nie wiem czemu, ale kojarzy mi się to z Battlefieldem 1, absolutnie nie wiem czemu. I z dodatkiem DLC multiplayer w imię cara. Oczywiście epoki się tutaj nie zgadzają, znaczy epoka jest, można powiedzieć, taka sama, tylko wojny się nie zgadzają. Okej, tutaj chyba nikogo nie ma, nie mam nic tutaj do zrobienia. Żołnierze radzieccy wyglądają trochę dziwnie, wyglądają jak taka powiedzmy opcja niemiecka, ponieważ mają te białe kurtki na sobie. Doskonale wiemy, że żołnierze radzieccy w tamtym czasie przynajmniej, powiedzmy, że w walkach w mieście nie miały takiego odzienia. Natomiast jak najbardziej gdzieś w okolicach miasta grając, przepraszam, <laughs> to ja gram, a żołnierze walczyli, jak najbardziej mogli mieć taki ubiór. Chociaż bardziej oni tutaj wyglądają na żołnierzy niemieckich, ale okej. Słuchajcie, nie będziemy się czepiać szczegółów.
Ale łupią z tych karabinów maszynowych, zobaczcie. A już mam adrenalinę odblokowaną, więc jak najbardziej używamy jej. No i trzeba pamiętać koniecznie, żeby w odpowiednim czasie użyć apteczki. Ale powiem wam, że dzieje się tutaj. No jak na Medal of Honor to jest naprawdę bardzo dynamiczna gra, bardzo dynamiczna rozgrywka jest tutaj. Właśnie w części Wojna w Europie. Aha, jeden z członków mojej załogi niestety nie żyje. No i nie mamy już amunicji. No nie popisałem się teraz, skupiłem się za bardzo na czołgu. A ktoś mnie tutaj łupie z tyłu. Chyba będę musiał tutaj kolegę podleczyć. Zdążyłem w ostatniej chwili, słuchajcie, bo on już tak wyglądał na takiego, który miał już przejść w zaświaty, ale udało się. Słuchajcie, miałem wspomnieć o swego rodzaju pewnym konkursie, więc jak najbardziej będę o tym pisał w poście. Powiem tylko i wyłącznie, że odpowiedzi na pytanie konkursowe będę czekał do końca niedzieli, czyli do dnia 2 czerwca. I myślę, że też fajną nagrodę będę miał. Konkurs jest absolutnie prosty, żadna wiedza tutaj nie jest wymagana, tylko i wyłącznie zgaduj zgadula. System kto pierwszy, ten lepszy. Słuchajcie, gdzieś słyszę jakiś pojazd. Paru użytkowników, którzy mi pisali w odpowiedzi na moje wywody z poprzedniego materiału, powiedziało mi, że to nie jest koniec gry, jeśli chodzi o front wschodni.
Okej, zaraz dojdzie do jakiegoś ostrzału artyleryjskiego.
Forward, up the hill! Take territory!
Tutaj także czołg stoi, ale słuchajcie, no nie jest zaznaczony niebieską strzałką, więc nie jestem pewien, czy mam go niszczyć. No ale dobrze, postaram się. Mam 9 granatów, chyba powinno to wystarczyć. Okej, a więc 9 granatów poszło, a czołg nadal stoi, tak jest. Może on jest niezniszczalny, nie wiem. Ale dobra, zostawmy to. Może gdzieś znajdę jeszcze jakiś granat. A teraz czas się udać na to wzgórze. Zobaczcie, tutaj jeszcze łupią do nas z karabinu maszynowego ukrytego w bunkrze.
Our reinforcements are standing by. Blow the gate!
Ale chyba tutaj do niego nie wejdę. Ostatnio wam pisałem i ostatnie dwa materiały, które wam pokazywałem, wyszły bez mojego skromnego komentarza. Było to niestety spowodowane właśnie uszkodzeniem mojego poprzedniego mikrofonu. Kupiłem sobie taki sam model, słuchajcie, bo byłem z niego bardzo, bardzo zadowolony. Absolutnie jakościowo mi odpowiadał, więc tutaj nie miałem nawet najmniejszych wątpliwości, żeby kupić sobie taki sam. Po prostu niefortunnie montując go na wysięgniku, wyśliznął mi się z ręki i jako że nie miałem go zabezpieczonego, poleciał po prostu tym metalowym korpusem prosto w ziemię. No coś musiało się gdzieś tam odłączyć. No a spadł gdzieś z wysokości powiedzmy, że do 1,5 metra, więc no myślałem, że nic mu się nie stanie, a więc jednak. O rany, słuchajcie. Na szczęście mam do dyspozycji właśnie adrenalinę. No i teraz tutaj mamy bossa zlikwidowanego. Jakieś dokumenty związane z ciężką wodą zdobyłem.
Tutaj także dobrze to nie wygląda. Zobaczcie, oni są poukrywani w okopach.
Comrade Holt, I can see you. We are pinned down in the trenches. Suppress those machine guns!
No nie ma to jak wejść <laughs> z nieprzeładowanym pistoletem, no ale rzeczywiście przy pepeszy to jest tak, że ma gdzieś te 70 pocisków w magazynku, więc człowiek tak często tej pepeszy, w tej pepeszy tak naprawdę nie wymieniał magazynku, no z tego względu, że ich ilość jest naprawdę duża, a czas przeładowania jest dosyć długi. No więc właśnie, no i właśnie o tym przed chwilą mówiłem, słuchajcie. Ale bardzo mi się podoba ten system, słuchajcie, że tam, gdzie giniemy, taki respawn jest właśnie w tym miejscu. Jest to fajnie przemyślane przez twórców. Tak samo ten system adrenaliny. No tak, tylko że zobaczcie, <laughs> naprawdę zostało mi ultra mało życia, a ja już nie mam apteczek. Oj, tutaj chyba jakaś niewidzialna ściana, słuchajcie, przejść nie można. Ale odgłosy niemieckich żołnierzy są tutaj albo zapożyczone z Call of Duty 2, albo to Call of Duty 2 może zapożyczyło właśnie od twórców Medal of Honor. Wielokrotnie już słyszałem te same teksty tym samym głosem wypowiadane, które właśnie były w Call of Duty 2. Więc kto wie, kto wie, jak tutaj się twórcy jedni z drugimi dogadali. No cóż, zmierzamy do tej żółtej strzałki. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, eliminując tego dowódcę od razu, ale nie widzę tutaj żadnej niebieskiej strzałki jako cel dodatkowy, więc wydaje mi się, że wszystko zostało zrobione. No to już chyba tylko ten czołg, który jest na zewnątrz, nam został, a ja mam tylko i wyłącznie jeden granat, więc sobie nie pofolguję. No ale może poszukam jakiejś apteczki, słuchajcie. Oby mnie ten czołg zaraz nie postrzelił.
No ale tamten się udało, zobaczcie, zniszczyć pięknie. Ale coś czuję, że będę potrzebował 3 pociski do bazuki, żeby zniszczyć i tego jegomościa. Byleby nie spudłować. No więc właśnie. Jeszcze jeden pocisk by się przydał. Granatem to ja sobie mogę w tym przypadku. No raczej więcej amunicji tutaj nie znajdę. Co mogłem wziąć, to wziąłem. Jeszcze może zejdę tam na dół, ale tutaj także nie mogę, nie wiem czemu. Ale cały czas ktoś po niemiecku gdzieś krzyczy, więc zakładam, że tutaj przeciwnicy nadal są. Tutaj mamy jakieś mapy, powiedzmy, że to jest sztab polowy. Tutaj raczej nic nie jest do zdobycia. Od razu by mi się na pewno niebieska strzałka wyświetliła. Podejdźmy tutaj do góry.
Roger all last transmission. Mission follows. Destroy all intel. And do it before the Soviets can get there. How copy, over.
A więc kończymy kampanię na wschodzie. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał, jak i cały ten etap.
You have been of great service to Soviet people. It is a pity that leaving empty-handed.
Był naprawdę bardzo udany. Szkoda, że tylko dwie misje były do naszej dyspozycji. No ale cóż, coś za coś, nie można mieć wszystkiego.
Perhaps it is for the best. До свидания, comrade Cold.
O tej samej godzinie wyjścia tego materiału wstawię także post, który będzie informował o konkursie i jego zasadzie. Myślę, że nagroda będzie dosyć fajna, taka sympatyczna, może nie jakoś super atrakcyjna, ale jak najbardziej warto coś takiego posiadać, jeżeli jest się jakimś swego rodzaju kolekcjonerem. Więc widzimy się w poście. Zobaczymy jeszcze tylko, czy zdobyłem złoty medal. Słuchajcie, na tą chwilę to wszystko idzie w naprawdę bardzo dobrym kierunku. Tak jest. Mamy to. O, właśnie tutaj nie jestem pewien. A tak jest, Heavy Water, tak jest. Mamy to. I spotkaliśmy się z rosyjskim oficerem. Super, mamy złoty medal. Chyba pierwszy raz w tej grze. Ja wam serdecznie dziękuję za uwagę. Widzimy się w niedzielę. Trzymajcie się. Cześć.